Cześć, witam was w kolejnym odcinku Resident Evil 2, a przed wami BESTIA. O tak, kurwa, takiego początku już dawno nie słyszeliście. I no i przeklnąłem w ciągu pierwszych 30 sekund, więc... Uuu, do maga? Ja jeszcze takiej broni nie mam, panie. Okej, skończyliśmy... O, czekajcie. Część elektryczna, ty. Taka część elektryczna gdzieś była mi jeszcze potrzebna. Nie mam bladego pojęcia, szczerze mówiąc. Ale... Szafka jeszcze do otwarcia. Ale... Kurde, nie ma miejsca już. Znowu amunicja. I powiedz... Nie, nawet nie domaga. Czekajcie. Schowajmy to, co nie potrzebujemy. Czyli na przykład amunicję do maga. Bo czemu by nie? To jest wydajny proch strzelniczy. To schowajmy. Rolka filmu. To bym sobie zostawił. Klucz, w ogóle stary klucz. Skąd? Nie wiem, ten klucz też bym zostawił. O ja pierdzielę, ale to będzie... No Boże. Kolbę zostawimy. Kolba, a ty? Gdzie jeszcze była potrzebna kolba, bo już nie pamiętam. Amunicję do strzelby zostawimy. Część elektryczną też... Ja nie mam miejsca, no. Inaczej. Co my chcemy zrobić dzisiaj? Chcemy stąd wyjść. Czekajcie, bo ja tu widzę, że tego nie przeszukałem wszystkiego. O, no tak, amunicja. Zbierzmy tę amunicję, żeby to było na niebiesko. Super. Przeładujmy sobie amunicję. Spoko. Zobaczmy, co tu jest. Tu. W tym pomieszczeniu, w tym przedholu. Aha, okej. Siemano, buongiorno. O! Jezu, jak się wystraszyłem. O nie, nie mam desek. Najgorzej. O! Raz.
Son of a bitch.
Dwa. O, i trzy. Leżysz. Raz. Czemu tu latarki nie ma? No widzicie? Gdybym mógł sam włączyć, to bym sobie włączył tą latarkę. A teraz oczywiście, że nie mogę. O Boże, tu jest potrzebna ta część. Oczywiście, że nie ma tej części, kurwa. Bo jak żeby inaczej, no. Skąd miałem wiedzieć, że to będzie potrzebna... O Jezu, ja teraz będę przechodził, to on się przebije przez tę szybę na 1000%. O mój Boże, wszystko na złość. Gdzie to jest? Część elektryczna. Bierzemy. Lecimy w tą stronę. On się teraz przebija. Może jednak nie. Ale on się w końcu O! <laughs> O! Zabiłem go. Przynajmniej. Dobra. Włóżmy to szybko. Część elektryczna. Użyj. Dobra, super. Ciebie bym chciał... A może nie będę musiał? O, mam kosę. Dobra, chodź tu. Kurwa, ale ci najebie. Bang, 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 bang. Czy wybuchnie ci głowa, jak ja będę ci tak głowę cały czas napierdalał? Po co mi spluwa? Pokonaj wroga za pomocą noża. O, pokonałem go w takim razie. Spoko. A ty? Ciach, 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 ciach. Gościu. Ja cię uratowałem, a ty tak mi się odpłacasz? Dobra, zabiję cię.
Ej. Ja mam dosłownie prawie, że uszkodzony ten sprzęt. Dobra, bo ja mam kolbę. Do czego było mi kolba potrzebna? Zachodnie biuro, safe, okej. Terminal szafek, to nie tu. Zlew ciemni, tak, idziemy do zlewu w ciemni na pewno. Dobra. Bo mam film. O, w końcu latarkę odpalił. Super, dzięki Leon. Jesteś pomocny dzisiaj. Tak, zdecydowałem, że wyłączyłem HDR, bo ta gra źle wygląda podczas odpalonego HDR-u. No naprawdę brzydko wygląda. I jesteśmy w holu. Co tam u Marvina w ogóle? Malwina? Marvina? Nie pamiętam, jak on dokładnie ma na imię. Nie pierdol.
Marvin! Oh no.
No nie gadaj.
Damn it!
Serio? O kurwa, nóż mi się... O ty suko. Ja nie mam amunicji do tego pistoletu już. Dobra, niech leży.
I'll stop this, Lieutenant. I promise.
A, czyli go już całkowicie zabiłem? Tak, mam 4 tylko naboje. Będzie kurwa ciężko. Idziemy tędy. Tu chyba nikt nie żyje. Tak mi się wydaje. No w sumie tylko ja żyję tak naprawdę. O! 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 Jaja se robisz? Raz. Dwa. Nie trafiłem za drugim razem. Dwa. Trzy. Nie mam amunicji więcej. No jak ja mam to przeżyć, jak nie mam amunicji? On żyje czy nie żyje? Widzę go tam. No co za skurwysyn. Ja pierdolę. Poszedł? Jest tu. Zabił mnie. Nie, no ja już się dam zabić normalnie, nie? No bo chujowo poszło. Ten jak się obraca w ogóle? Gdzie on jest? Na suficie? Tam. Dobra, chuj. Może jednak czekaj, gdzie to było? Tędy i w prawo. Dobra, biegniemy. Może nas nie złapie. Robi, patrzcie, jak to robi czysto. O, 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 o! <laughs> Chuj ci w dupę, skurwysynie. Dobra. <laughs> Użyj. Szafka na trzecim piętrze.
Na trzecim piętrze? Zamek tarcza. Ty. Idziemy na trzecie piętro. O Jezu. Czy ja mam w ogóle proch jakiś? Amunicję? Mam ten zwykły, ten dziwny domaga, kurwa. Ja pierdzielę, ja w ogóle nie mam amunicji, w ogóle. Ja coś spierdoliłem. Zdecydowanie. Użyj tego, żeby chociaż trochę się poczuć. Musimy iść po schodach. Idziemy do góry. Nie widziałem go. Musimy jakoś ich ominąć. O, la. Nie ma mnie tutaj dla ciebie. Ogarniemy tą amunicję, zobaczycie. Idziemy na trzecie piętro, do tej szafki. Tu, tak, to była ta szafka. Teraz tak. DCM. DCM. D. C. M. Udało się, ty, rzeczywiście. Okej, co tu mamy? Do maga znowu amunicję. No ja nie mam maga jeszcze, oni mi dają mi amunicję do maga. Dobra, ale na trzecim piętrze tu z tej strony mamy wszystko. Tu, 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 tu. Tu nie przejdziemy, bo tu była właśnie biblioteka, gdzie spadliśmy, tu jest ta dziura. Okej, zejście na dół, wieża zegarowa. Ja pierdzielę. Zbrojownia. Lightning Hawk? Razy 3? Czekajcie, co? Na drugim piętrze? Zejdźmy na dół na chwilę szybko. Ja pierdzielę, jak ja mam cię uniknąć? Dobra, teraz. Ale ją w chuja zrobiłem. <laughs> Dobra. I teraz tak. Drugie piętro. Żeby tu przejść, musimy iść tędy od holu, czyli musimy iść dookoła. Dobra. Ale my tędy nie przejdziemy, przecież to jest zablokowane. Czyli musimy iść tędy. Okej. Czyli, a w ogóle w prysznicach nie zwiedziliśmy już... A. No tak. Bo nie znam jeszcze tego kodu, ale dobra. Kiedyś w końcu to ogarniemy. Zmysłu, kurwa, tutaj nie ma jak w Dying Light'cie. Szkoda. Uuu, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Co to jest? Proch strzelniczy. Jeszcze jeden proch strzelniczy. No nie ma. Ale amunicję do strzelby mogę zrobić sobie. Tak naprawdę. Tu wszystko przeszukaliśmy, idziemy na sam koniec. Tu w ogóle nie powinno być przeciwników. Chodźmy tutaj. Jezu, ja myślałem, że ktoś tu stoi, a to tylko ta kurtka. Tu gdzieś jest granat błyskowy, tu był gdzieś, nie?
O kurde, tego się nie spodziewałem. Dobra. Tu, granat błyskowy? Tu, no. Dobra. Tu jeszcze na samym końcu to jest właśnie to USB. Tam jest pewnie... Tam pewnie będzie ten jeban... No, ja już widzę. O Boże. Czyli ja dosłownie w tej chwili nic nie zdziałam, bo nie wiem, gdzie jest ten pendrive. Idziemy teraz w lewo do końca. Naprzeciw będziemy mieli to wejście. Ja nie mam amunicji, więc nawet nie kozaczę. Tu nic. Do pralni nie wejdę w takim razie. Ej, czekaj, mam ten klucz. Okej, wejdę do pralni. Uwaga. Jest tu coś w ogóle? Co to jest? Przenośny safe. Okej. Ogarnię. O, a tu? Proch strzelniczy, super. Łączymy. Połącz razem z tym. Mamy amunicję. Przeładujmy od razu. Dobra, otwórzmy przenośny safe. Nie połącz, obejrzyj. <sighs> Dobra, czyli tak, tak, nie, tak, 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 tak. Okej. Dobra, czyli tak, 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 tak. O kurwa, czekaj, tak, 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 tak. Nie, czyli tak, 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 tak. Nie, tak, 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 tak. O kurde, zrobiłem to. <laughs> Dobra, szybciutko poszło. Co dostaniemy w środku za to? Zapasowy. O, tak. Dobra. Wiem, gdzie zaraz pójdziemy. Tylko pytanie. Idziemy najpierw tu? Czekajcie. Po co ja tu chciałem iść? Do biblioteki? Dobra, musimy zejść na dół. To jest pewne. Idziemy tędy. Tu jest jednorożec, ok. Tu jest biblioteka. Jesteśmy na dole. A my chcemy teraz wejść tu do... Gdzie to było? Kurde, gdzie my jesteśmy? Albo musimy zejść jeszcze niżej. Tak? Pokój z depozytami, tak. Musimy jeszcze zejść niżej. Okej. Tak, już pamiętam, gdzie to dokładnie było. Tam było z 3 okna chyba do zbicia deskami. Więc już tam idziemy. Możemy iść nawet tędy, prawdę mówiąc. O. Tu jest ten safe, do którego jeszcze nie znam. On tu wejdzie?
O, się przestraszyłem, dobra. Użyj. Tak. Nie wiem. 103. Okej. Super. I w sumie jak jest 103, to 203 tylko zostało, nie? No. I tam jest torba. O ja jebie. Dobra, otwórz. Tu jest nóż, okej. Tu już wszystko otwarte jest. Tu jest tylko torba. Ta, na biodra. Super, mamy dwa dodatkowe miejsca. Ja sobie od razu to przenoszę, te klucze. Spray zostawiam u góry, amunicję niżej. To jest w sumie mało potrzebne. Nóż zostawię u góry, kolbę zostawię tutaj. Spoko. I to tyle w tym pomieszczeniu. Tak, tu wszystko już mamy, full. Jaki my mamy klucz? Okej. Okay. Obejrzyj. Karo, karo, karo. Co tu? Kier. Okej. To nie tutaj na pewno. Sala konferencyjna. Tu nie było przejścia żadnego, tu były schody. Na dach. O. Kostnica. Kostnicy jest lipa w ogóle. No dobra, co ja muszę tak naprawdę teraz zrobić? No ten mi tutaj będzie teraz chodził, muszę go zabić. Ja wiem, że zadałem mu dużo obrażeń dużo wcześniej. Dobra. O! Nie żyje. Okej. Ogarnięty za to. Tam są zombiaczki. Zachodnie biuro, safe. Tego nie ogarnę teraz w tej chwili. Fajnie by było tam pójść, szczerze mówiąc. Dobra. O, na strzała padła. Suka jedna. Za przeproszeniem. Chodźmy teraz tutaj do nas. Zobaczmy, co my mamy takiego w Dobra, nie, inaczej. Tu ze wszystkiej strony mamy. Tu prawie też. To jest piwnica. Do piwnicy na razie nie chcę wchodzić. Chociaż powinniśmy chyba. Ale my mieliśmy iść do zegarowni. Wieża zegarowa, tutaj. Jak tędy przejść? To musimy iść tutaj. A my tu potrzebujemy coś do lewarka. Ja nie mam nic do lewarka. Chyba że to kolba jest do lewarka. Chyba że, no, może tak być. Lewarek, o właśnie. Komputer. Zamek tarcz.
Aha, dobra, czekaj. Na trzecim to mamy wszystko. Dobra, weźmy tą kolbę. <clears throat> Pyk, przechowaj. Nie, mieliśmy tą kolbę, dobra. To weźmy ją, weźmy też w razie W. Weźmiemy to, co jest mi na razie potrzebne. Nie wiem, co z tym kluczem tak naprawdę. Idziemy teraz na główny hall. No, to będzie najlepszy pomysł. Pójdźmy do biblioteki przede wszystkim. I sprawdźmy, nie tędy, tu. Tutaj dobrze idę? Źle idę. No, znaczy, mogę iść tędy. Ale bez sensu. Zapomniałem, że tam przecież skrót zrobiłem. Ty, ja w ogóle tych drzwi nie otworzyłem, właśnie. Czemu? A to nie jest ten klucz, kurwa. A ten klucz do czego twoja? Do archiwum. O Jezu, czekaj, bo zapomniałem teraz. Musimy przejść przez ten opis, no właśnie. Tutaj tymi drzwiami do jednorożca i będziemy w holu. A, jesteśmy od razu w holu. No, tam był jednorożec. I teraz musimy iść piętro wyżej. I tu będzie ta biblioteka. Chociaż mogłem dołem iść, bez sensu tędy idę. I to chyba... A nie, dobrze, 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 dobrze. Wszystko dobrze. Dobra, czy ja tu potrzebuję właśnie to? Nie, nie właśnie, kurwa. Poczekalnia jest po drugiej stronie. Gniazdo korby, tak, po drugiej stronie na tym samym piętrze. Dobra, już pamiętam. Idziemy tam. Na spokojnie wszystko ogarniemy. Ja to bystrzaka jestem. Bez amunicji. Na szczęście, albo nieszczęście. No raczej nieszczęście. Marko już nie żyje. O nim możemy zapomnieć. W sumie i tak już prawie ostatnio zapomniałem, jak sobie nagle przypomniałem. I tu jest ta korba. Tu. Tak jest. Dobra, użyj. Odblokuje nam to nowe doznania. <laughs> Z przeciwnikami oczywiście. Jak żeby inaczej. O kurde, ta kamera była taka jak w Residencie Evilu chyba w jedynce? W pierwszej części? Tak coś czułem. Eksterm szkodników. Eksterminator szkodników, zniszcz pana szkodnika. O kurde, dobra, wejdźmy najpierw do biura. Nie mamy tego klucza, okej. Czyli wyszło nam na to albo iść do góry, albo iść na dół. Wejdźmy na dach, bo i tak musimy iść przecież na górę, nie?
Gra chciała, żebyśmy szli na górę, to chodźmy na górę. Deski mamy kolejne. Okej, fajnie. Przydatna rzecz. Dwa flesze. Spoko, dziękuję, gro. Czy jest tu jeszcze coś więcej desek, czy coś? Tu jest jeszcze szafka do otwarcia. Mamy amunicję. Super, dziękuję, gro. Przeładuję, to nie będzie zajmować mi miejsca. Mam tylko i tak dwa sloty tak naprawdę. To bardzo mało. Dobra, możemy iść w lewo, czyli do balkonu. Chodźmy na balkon. Cały czas pada. Tu jest zejście w dół. Tu jest roślina. Weźmy tą roślinę. Zejdźmy na dół. Tak będzie najlepiej, no. O kurde, no nie, no ja nawet góry tamtej nie sprawdziłem. Ani dołu. Jaki pech. No dobra. Gdzie my jesteśmy w takim razie teraz w tej chwili? Bo jesteśmy na pewno piętro niżej.
Damn it.
No, damn it. Okej, jesteśmy na drugim piętrze. Dachu, na dachu jesteśmy. Dźwignia zaworu. Co nam to... Co to dało nam? W sumie chyba nie za bardzo nic. Teraz w dół. Aha, nie rozumiem. Może teraz nie powinienem tego rozumieć. Okej, rozumiem. Dobra, przeładujmy. Gdzie my jesteśmy teraz? A na dachu zrobiliśmy szybko. Dźwignia zaworu. Chwilowo nic nie zrobimy. Tu jest jakieś przejście. Tu jest znowu kwiatek, ale ja mam jedno miejsce, więc zachowam ten kwiatek na później. Przejdźmy się tutaj, zobaczmy, co tutaj jest. Na ławce coś jest znowu? Czemu ławki są akurat czerwone? Wszystko jest takie kolorowe, a te ławki czerwone. Co to za dźwięk? Tak to czułem.
Bastard.
I słyszałem.
What the?
O kurde. Okej. To co zrobi? Nie wiem, co to zrobiło.
Zaproszenie do grona znajomych. Spierdalaj, kurwa! Kim ty, kurwa, gnoju jesteś? Co to jest? Proch strzelniczy, okej. To nic i tak nie daje na razie. To jest skrzynia. Ty. Skrzynia tu jest, dobra. Schowaj to. Schowaj to. Spray schowaj. To schowaj. Ma do klucz, nie do maga. Kolbę zachowajmy na razie, bo się przy oko... Lalalala. Wyjątkowo się okazała przydatna. Czy mamy jeszcze jakiś proch? Mieliśmy wydajny proch. Dajmy to, dobra. Użyjmy to, żeby mieć... Nie obejrzyj, tylko połącz razem z tym, by mieć amunicję do strzelby, przynajmniej 3 naboje. Dziękuję, mamy 12 do tego, ok. I mamy klucz kolejny. Ok. Ten klucz będzie tutaj potrzebny. Trefl do archiwum. Ok, ale na B1 nie będzie potrzebny. Na drugim piętrze nie będzie potrzebny. I na trzecim piętrze chwilowo też nie będzie potrzebny. Zapiszmy sobie grę. Ziomek już wstaje. Ok, rozumiem to. 20:44, ok. Czyli tydzień, jakieś pół godziny może trwa odcinek. Ja w tym momencie zakończyłbym ten odcinek na spokojnie i widzimy się w kolejnym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Żegna się z wami Bestia. Trzymajcie się. Do później. Hej.